Rajdowe Samochodowe Mistrzostwa Polski 2020 dobiegły końca. Z planowanych 7 rund, w tym po jednej na Litwie i w Słowacji, udało się rozegrać 3 rajdy na Podkarpaciu, Śląsku i Dolnym Śląsku, które pozwoliły wyłonić mistrzów Polski w klasyfikacji generalnej i w poszczególnych klasach. Finałowa batalia została rozegrana na 9 odcinkach specjalnych 48. rajdu Świdnickiego Krause i dostarczyła wielu dramatycznych zdarzeń. Nie ominęły one również Jariego Huttunena, głównego pretendenta do mistrzowskiego tytułu. Fin przyjechał do Świdnicy z komfortową przewagą nad rywalami i wydawało się, że bez problemów skompletuje 3 zwycięstwa w 3 rajdach. Tymczasem w niedzielę, drugiego dnia rajdu, do którego Huttunen wystartował jako lider, nastąpiło załamanie pogody i rozpoczęła się oponowa ruletka. Fin źle dobrał opony i wypadł z trasy na jednym z OS-ów, ponosząc dotkliwe straty i spadając na 5. miejsce. Kierowca Hyundai'a i20 R5 zaczął szybko odrabiać straty i na pierwszą pozycję powrócił po przedostatnim OS-ie. Na ostatniej próbie złapał jednak kapcia i spadł na drugą pozycję w łącznej klasyfikacji rajdu. Do 2 zwycięstw w Rzeszowie i Chorzowie dorzucił drugie miejsce w Świdnicy i został trzecim w historii cudzoziemcem po Lelio Lattarim z Włoch i Brianie Bouffier z Francji, który sięgnął po tytuł Mistrza Polski. Jestem bardzo zadowolony z mistrzowskiego tytułu, ale odczucia nie są w pełni satysfakcjonujące, że nie udało się wygrać tutaj w Świdnicy. Grzegorz Grzyb w 2 pierwszych rundach RSMP plasował się tuż za Huttunenem, ale w Górach Sowich triumfował po raz czwarty w karierze i wywalczył tytuł wicemistrza Polski. Bardzo doświadczony 44-letni wrocławianin prezentował przez cały sezon bardzo równą formę i był najgroźniejszym rywalem dla Huttunena, a w finałowej rundzie pokonał fińskiego kierowcę mającego na swoim koncie liczne sukcesy międzynarodowe.
Ja jestem bardzo zadowolony, bo to był naprawdę piekielnie ciężki rajd. Co prawda wczoraj mieliśmy drobne kłopoty z hamulcami, uciekło parę sekund, a dzień był bardzo krótki i sprinterski, więc to miało niezwykłe znaczenie. Co nie zmienia faktu, że <clears throat> dzisiaj były piekielnie ciężkie warunki. Miało padać najpierw, nie padało, później zaczęło padać. Najpierw tylko trochę na ostatniej OS pierwszej pętli, no to już tak lunęło, że wycieraczki nie nadążały.
Niespodziankę w Świdnicy sprawił Sylwester Płachytka. Mieszkaniec Polanicy Zdroju po wypadku w Rzeszowie i pauzie podczas rajdu Śląska powrócił szybko do wysokiej formy i na wymagających odcinkach specjalnych zajął trzecie miejsce.
Świetna praca z Jackiem. No mieliśmy jeden cel na ten rajd, dojechać do mety, szczególnie po nieudanym rajdzie rzeszowskim, ale naprawdę świetne tempo, ruletka oponiarska była na maksa niewiadoma, ale my dorwaliśmy bardzo dobrze opony, szczególnie sprawdziliśmy się właśnie w tych ciężkich warunkach. Te ciężkie warunki mimo wszystko dobrze sobie w nich radzimy.
Czwarty w finałowej rundzie był obiecujący Kacper Wróblewski, który w trakcie sezonu zmieniał samochód i dwa pierwsze rajdy ukończył poza pierwszą dziesiątką. Przez cały sezon na piątkę jeździli bracia Łukasz i Tomasz Kotarbowie, którzy w każdej z trzech rund plasowali się na piątej pozycji. Bardzo równa i skuteczna jazda pozwoliła duetowi z Krakowa wywalczyć pierwsze w karierze tytuły drugich wicemistrzów Polski. Trzecią pozycję przed startem w Świdnicy zajmował Łukasz Byśkiniewicz, ale blisko minutowa strata spowodowana awarią układu przeniesienia napędu już na drugim OS-ie przerwała marzenia o miejscu na podium, do którego zabrakło zaledwie jednego punktu. O końcowym wyniku pojedynku Byśkiniewicza z Kotarbą zadecydował ostatni odcinek w rajdzie i w mistrzowskim cyklu, w którym obaj zdobyli punkty. A finałowa próba mistrzowskiego cyklu w tym roku padła łupem Marcina Słobodziana. Krakowianin wygrał w sezonie 3 odcinki specjalne i na niektórych walczył jak równy z równym z Hutunenem i Grzybem. Szóste miejsce w Świdnicy i piąte na mecie sezonu jest z pewnością dalekie od jego możliwości. Tomek Kasperczyk nie obronił wicemistrzowskiego tytułu sprzed roku, ale okazał się najskuteczniejszy na ostatnich OS-ach, Power Stage'ach i zwyciężył w klasyfikacji RMF Max Trophy. Popularna ośka, czyli rywalizacja wśród samochodów napędzanych na jedną oś, padła łupem Radosława Typy, a w klasie Open 4WD zwyciężyli bracia Jarosław i Marcin Szejowie. W trzech rundach Mistrzostw Polski, rozegranych w niecałe 2 miesiące, załogi rywalizowały na trasach 25 odcinków specjalnych, z których najwięcej, 13, wygrał Jari Huttunen. Grzegorz Grzyb przed Jarim Huttunenem i Sylwestrem Płachytką w Świdnicy. 93 punkty ze 105 możliwych do zdobycia zapewniły Huttunenowi mistrzowską koronę. A RMF Max Trophy, prestiżowa nagroda patrona medialnego Mistrzostw Polski dla Tomasza Kasperczyka.